Tour de France przejechany, w nogach zostało wiele kilometrów. Na pewno jestem zmęczony, może trochę psychicznie, może mentalnie bardziej, aczkolwiek podświadomość mi mówi, że ta właśnie forma fizyczna jest na bardzo wysokim poziomie, bo na ostatnich etapach czułem się dosyć świetnie, także myślę, że się nie wypaliłem do końca. Razem z Rafałem wystartowaliśmy jeszcze w dwóch kryteriach, żeby tą formę podtrzymać jak najlepiej. Dzisiaj jeszcze był ostatni trening, także jedziemy ze spokojem do Rio. Myślę, że fizycznie jestem na pewno przygotowany na ten. Jest taka decyzja, że najważniejsze jest start startu wspólnego z Rafałem i z Michałem Kwiatkowskim. Także ja jestem po to, żeby im pomóc i z góry o tym wiedziałem, właśnie zostałem powołany na to, żeby pomóc właśnie tym wielkim kolarzom, dołożyć swoją cegiełkę. No a następnie mam czasówkę, w której na pewno też liczę na udany występ. Czasówki pokazały w tym roku, że wszystko się może jeszcze zdarzyć na tych czasówkach, aczkolwiek zdaję sobie też sprawę, że trasa nie jest łatwa, bo faworyzuje trochę górali, także no zobaczymy. Pierw nastawimy się na ten start wspólny i następnie będziemy myśleć o czasówce. Jeszcze w kolarstwie mamy Mistrzostwa Świata pod koniec sezonu. Bardzo ważne dla mnie, gdyż trasa mi odpowiada, są w Katarze, wieczna, płaska, także lubię to. Mam nadzieję, że jeszcze zostanie trochę sił na Mistrzostwa Świata, bo gdyż są w październiku, także mamy jeszcze dużo czasu.